Idę sobie nad Bałtyk. Jest godzina 7:04. Proszę bardzo, ludzie sobie wracają, ludzie sobie biegają, ludzie idą coś tam. W każdym razie tak wygląda Bałtyk o godzinie 7. Jest dzień w ogóle 16 sierpnia 2014 roku. O. Biegać, kurwa. Sprzątają. Ja mam w ogóle piwko w kieszeni. I sobie idę. Oj. Piasek kurwa zimny, tak samo jak wczoraj. Bałtyk widać spokojny, zajebiście. Stamtąd w ogóle kurwa szedłem wczoraj, jak wracałem z Rozewia. Latarni, tam w ogóle widać chyba to nawet tą latarnię jebaną. O właśnie, głośniej kurwa, głośniej z tym pierdolnięciem. O, mewy. Gdzie uciekasz, dziwką? Nie no, co ty. W każdym razie tak to wygląda o godzinie 7 rano. Jutro jest planowane przyjście, żeby zobaczyć zachód słońca. Tutaj facet z wykrywaczem metalu napierdala sobie. O, chyba coś znalazł. Chyba znalazł ten kurwa jednogroszową monetkę. Proszę bardzo, zaraz zobaczymy, jak wygląda Bałtyk. Tam mamy ten jebany port. Dojdziemy do tego portu, właśnie się właściwie do niego kierujemy. A ty gdzie lecisz, kurwa? O. Młodzi sobie wódeczkę spijają. Ja mam piwko. O. Spoko. Zajebiście. O, tam mamy, o, znowu facet szuka skarbów. Tylko kurwa bomby nie znajdź. Tam mamy mój ten punkt orientacyjny w ogóle. Tam mamy w ogóle moje wejście na plażę. A ja później sobie idę do portu. Z tym, że zaraz cyknę sobie fotę. Tam mamy statki, kurwa, w tle, tam daleko, daleko. No, spoko. No, tam mamy latarnię morską, właściwie to nie tam, tylko tam, kurwa. Jutro zobaczymy wschód słońca. Postaramy się przynajmniej. W każdym razie tak wygląda Bałtyk. Okej. Później nakręcimy troszeczkę portu, jak będziemy bliżej. A na razie to jest czas otwarcia piwka. To znowu ja. Tak wyglądają fale w ogóle i tak dalej na naszym Bałtyku. Proszę bardzo, poranne picie warki. Troszkę reklama, no ale trudno. Nad Bałtykiem. O, tutaj jestem ja. Kurwa, tylko nie wiem, czy jest stop. Nie, nie jest stop. O. To jestem ja. Proszę bardzo, w całej okazałości, żeby nie było.
Warka, cyk, to ja. Bałtyk i tak dalej, w ogóle tam kurwa. O, a jak widzimy tego gościa w tym zielonym ręczniku, to troszkę wymiękł, jak usłyszał, że ma mi zrobić kurwa aparatem na kliszę zdjęcie, no ale chuj, takie jest życie. O, i tak sobie idę, tak sobie popiłem piwko, jak zresztą co rano widać. O, a się, no co rano tak robiłem. Proszę bardzo, tam jakaś żaglówka kurwa popierdala. Tam jakiś statek. Mam nadzieję, że nie wypierdoli jakiś rakiet w naszą stronę, kurwa. W każdym bądź razie, o, tam też coś jest. W ogóle dzisiaj jest plan, żeby pojechać na Hel. Mam już bilet i tak dalej. O, tutaj, tam jest w ogóle kurwa kolonia karna. Miejmy nadzieję, że nie. Pani nauczycielki. Tak dalej, ludzie sobie pomykają po takim czymś. Wypróbuj się na piasku, skurwysynu, na piasku. Zobaczymy, czy będziesz taki twardziel. O, i tak sobie spacerujemy. Codziennie rano. Tam jest w ogóle widać tą betonową plażę, co chłopaki mówili. Ja nią szedłem wczoraj, jak wracałem do domu, do namiotu właściwie, bo do domu to tak raczej średniawo. No i tak to właśnie kurwa bywa, no. Tak to właśnie bywa. Tam jest w ogóle lodziarnia, tam takich tych, o, tak wygląda mniej więcej wejście na plażę. O, tak jest, o, tam widać, że ludzie śpią. Cóż robić, jak nie mają gdzie spać. No trudno, a w ogóle chciałem powiedzieć, że Bałtyk jest zajebiście się w ogóle ten, cieplutki. Jak będzie tak samo ciepły po południu, to znowu przylecę się kąpać. Filmu może się nie uda nakręcić, bo nie wziąłem kamery. Facet mógł kurwa powiedzieć, że można zostawić jakieś cenne rzeczy, to ja bym sobie wziął kamerę i byśmy mieli pierdolnięcie w ogóle z Bałtyku. No nic, może innym razem. Guru mnie namawiał, żeby wziąć. O, może się wiera, kurwa. Walcz, kurwa, walcz, kurwa, z lądem. Byle nie za ostro. Fale napierdalają. W ogóle kojarzy mi się to z filmem Czas Apokalipsy. Zawsze chciałem to powiedzieć. Że jak Robert Duvall mówi do młodego żołnierza, albo walczysz, albo pływasz. No to facet nie miał zbyt wielkiego wyboru i zapierdalał na desce jakiś miś.
A pan może ma stanie?
Nie, nie mam.
O.
Jedynie co mam, to mam ognia. <laughs> Nie palę.
Ale mam blanta. Mam blant to no. W każdym razie tak to wszystko jest, no. Tak więc można powiedzieć, że jesteśmy na czasie apokalipsy. Tym, że czas apokalipsy był co prawda gdzie indziej. Tutaj w ogóle idziemy na wschód. Tam musi być jakaś cywilizacja. No właśnie, o tutaj tą laseczkę mijałem, sobie pomyka. Po piasku biegaj, kurwa, po piasku. Przebiegniesz kilometr, to będziesz wiedziała, co to znaczy przy ten. No, bieg. Kolejne wejście, tutaj coś budują, tutaj w ogóle budują jakieś apartamentowce zajebiste. Może je pokażę, ale to tam przy okazji. Chuj tam, o, a tam są apartamentowce. Tutaj niunie sobie popierdalają z kolonii. I tak to właśnie jest, kurwa. I tak jest codziennie rano. Może wieczorem jak będę w stanie pokazać, jak zapierdalają z tymi z lampionami. Drobne ujęcie młodych tyłeczków. Jak popierdalają z lampionami, ale to zobaczymy wieczorkiem. Tak więc kurwa, no albo pływasz, albo walczysz. A w ogóle dzisiaj słyszałem zajebiste hasło. Wieczorem było tańce hulanki swawole, czyli ten porządny obywatel, laska powiedziała do kolesia, no tak się śmiałem z tego, naprawdę, to było hasło dnia w ogóle. O, tam popierdalają, to jest w ogóle jakaś szkoła mistrzostwa sportowego, coś tam. Takiego, a chuj z nimi. No nic, idziemy w każdym razie w stronę portu. Piwko cały czas się pije, o. Bardzo, słuchajcie. Na zdrowie przyszłych oglądających. Tak jest. Dobra, wracamy do innego ujęcia. O, mewa sobie popierdala na fala. Ciekawe, czy będziesz taki cwaniak, jak będzie kurwa sztorm. Zresztą mnie się tyczy dokładnie tego samego, no ale trudno. To jest inna kwestia. Pamiętaj, że to zawsze działa w dwie strony. Pójdziemy w stronę portu i zobaczymy, jak port wygląda z rańca. A na razie dziękujemy. O, znowu wejście. Proszę bardzo. Znowu mój punkt orientacyjny. Kurwa, ten punkt orientacyjny jest zajebisty. Dziękujemy. Znajdujemy się teraz przy porcie. Doszedłem do kamieni. One zaraz będą pokazane. A tam daleko, daleko, daleko widać kurwa tęczę. Ale ludzie są kurwa tak ślepi. Tutaj była taka parka, zrobili sobie romantyczne zdjęcie. Zakochani te sprawy, kurwa. Ale to nie o to chodzi. Tutaj Bałtyk cały czas napierdala, czas apokalipsy.
Albo pływasz, albo walczysz, kurwa. Jebana, ty, skurwysynu, ty. W każdym razie jesteśmy u wrót portu. Tam z tyłu widać port. O, proszę bardzo. A port to już żeśmy widzieli, tak więc kurwa nie ma co pierdolić. No wiadomo co tam jest, nie? Tutaj są takie kamory. One się zaczynają właśnie kurwa odtąd. I tak sobie biegną, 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 biegną. Tam jest mój ekwipunek. Tu jest ekwipunek numer 2. O, proszę bardzo. Tak. I ten. I cały czas sobie idę, póki jeszcze mogę. Tak więc i tak wygląda port z tej strony. Tak więc jest... O, słychać było pociąg przez chwilkę. Tak jest, ja mam pociąg o 9 z minutami. Konkretnie 9:05. O, i tak później sobie fale napierdalają w ogóle te kamory, kurwa. A ty, kurwa, czego tam pływasz? Kurwa, za robotę się weź. W każdym razie tak to wszystko wygląda. No jest... Tutaj jest zajebiście w ogóle. No tutaj niewiele kto przychodzi. Tam były niunie. Powinienem właściwie zdjąć te kurwa portki, jak tutaj przyszedłem. No ale to jest inna kwestia, no chuj. No właśnie, może to jest kurwa dobra myśl. To ja stanąłem na razie na tym punkcie. Zdejmę portki i wejdziemy tam troszeczkę dalej. Dobra, teraz już zdjąłem portki, tak więc będziemy mogli... O, tutaj są moje portki. One później sobie tam wyschną. No kurwa, chcielibyście, ale to kurwa nie ma lekko, nie ma lekko, nie wiadomo kto to będzie oglądał. Jakiś kurwa pedofil albo zboczeniec kurwa, albo chuj wie kto. Kurwa się podniecie, albo nie daj Bóg jakiś pedał kurwa jebany i będzie chujnia. Ale to nie to chodzi. W każdym razie tak to wszystko wygląda, no. Tak to wszystko wygląda. Jest godzina 7:41. Sobie wszedłem na spokojnie. Kurwa, ale by się ta przydała. Kamerka GoPro. Ja pierdolę, jakbym ujęcia zrobił, to by kurwa wszyscy wymiękli. Te National Geographic, Serafik, Trafik, kurwa jebany, to by kurwa się nadawały na mydło, kurwa, w porównaniu z moimi ujęciami. Może napierdala cały czas, no ale mam jeszcze co najmniej dwie pary majtek na zmianę. Może nie przy sobie, ale zawsze. W każdym razie wchodzę kurwa coraz głębiej. Kurwa po kolana. Takie jest poświęcenie. Ach! O, tak to wszystko wygląda. Tylko mi nie zapierdolić ciuchów, skurwysyny jebane. Okej. I ja sobie idę. Idę dotąd, dopóki mogę. Cały czas warka mi towarzyszy. Tak więc napierdalam po kamorach, nie kamorach, kurwa. Tej rowki przy mnie to jest w ogóle chujnia z pizdą na maksa. Głąb jebany.
No ale nic, zapierdalamy. Kurwa, czegoś to się nie robi dla ujęć w ogóle, kurwa, później autografy, wizyty w zakładach pracy, te panienki, kurwa. A się, kurwa, nadziałem jakiegoś patyka jebanego i kurwa, jebana ty. No nic, jajka zostały już zmoczone. Może nie to, że czas wracać, ale po prostu czas się przemieścić. Troszkę, kurwa, ten, muszę się przemieścić ostrożnie, ponieważ, kurwa, właśnie mnie zalała fala. Kurwa, jebana. Kurwa, chłopaki, chilloutujcie troszkę, ty jebany Bałtyku, ty. A wy byście pomogły, kurwa, przeniosły mnie w, nie wiem. W każdym razie tak to wszystko wygląda. Ja szedłem wczoraj tak samo jak ten pan. Patrzcie, właściwie, kurwa, na pana to trzeba mieć wygląd i pieniądze. On ma tylko niestety wygląd. To nie jest moja wina. Stoję na jakimś kamoru jebanym. O, tam widać moje stópki. Proszę bardzo, tutaj mnie kurwa zalało. No właśnie, napierdala cały czas jak szalone. O, dalej już może nie będę szedł, bo jest po prostu szkoda telefonu i tak dalej, ale troszkę zawsze można pierdolnąć. O, okej. Bo wracać to ja sobie mogę, ale w łap, kurwa, ale nie kurwa z telefonem, no. Kurwa, no tak żałuję, że nie wziąłem kamery. Facet mi w ogóle powiedział, jak się zakwaterowałem, że mogę u niego zostawić jakieś cenne rzeczy, no ale kto kurwa wiedział, no ale chuj, takie jest życie. Nie powiedział przez telefon, mi nie przyszło do głowy nawet, żeby się zapytać. Proszę bardzo. Picie warki Strong przed kamerami na tle portu, morze i tak dalej, smacznego dla tych, co nie mogą, dla tych, co na morzu, dla tych, co teraz zapierdalają w pracy, dla tych, co teraz zapierdalają dziewczyny, dla tych, co w ogóle się teraz budzą. O? Dobra. I tak to właśnie jest. Tam widać zabezpieczenie, tam widać jakąś latarnię. Nie wiem, co to jest. Może się dowiem. W każdym razie wszedłem na górę, ale niestety jestem na gołych stopach. Tak więc kurwa to nie jest wskazane. Tam przycupnęła jakaś niunia, nie wiadomo czego chce, albo mi zajebać kasę. 20 zł, ale tam jest też dowód osobisty, tak więc kurwa tutaj rodzą się problemy z tym kurwa dowodem jebanym. Dobra, powoli czas wracać. I tak to właśnie bywa. O! Teraz na chillaucie powrót.
Może widać, że nie daje spokoju nikomu. O. O. Ale by się przydała ta kamerka. A guru mówi, kurwa, weź kamerę, weź kamerę. Nie, Tomek, kurwa. I chuj. Kurwa jebana, no z tym wszystkim. No ale trudno. Tutaj Niunia sobie pomyka, ale coś kurwa nie może pomóc. Kurwa, nie może pomknąć. Kurwa mać, tym wszystkim to mówię wam, jebał to pies, no. W każdym razie jest okej. O. No. W każdym razie jest okej. Kurwa, jak tu wrócić? Kurwa. Tak to już jest. Człowiek gór pojechał nad morze. Nie może się odnaleźć wśród fal. Nie może się odnaleźć wśród ludzi. O kurwa, nie może się odnaleźć wśród ludzi. Kamery, kamory, kurwa. Wszystko. Ujęcie polskiego tyłeczka. No. Biegaj, kurwa, biegaj. I tak to właśnie jest. Może jutro będzie inna pogoda. Może się uda nakręcić coś innego. Zobaczymy, jak wygląda inaczej, kurwa, Bałtyk. Zajebiście. Tęcza pierdoliła. No niestety. To jest mój ekwipunek. O Jezus, Jezus. No nic. Oj, odpoczywamy. O, coś się nie chce wyłączyć. Proszę bardzo, tak wygląda niebo o godzinie 8:54, znaczy 19:54 we Władysławowie. Jesteśmy w okolicach portu, jak widać, na Kamorach. O, tak wygląda. Tu jest ten murek, tu jest kolonia, może nie karna, ale kolonia zawsze. A ja sobie idę. Cyk. Tak więc doszedłem do odbijaczy, jak to mówią. Praktycznie jestem ich na samym końcu. Ojejku, jejku. O. Cyk. Jestem na samym końcu odbijaczy. Już dalej iść nie mogę, bo dalej już jest wspaniały Bałtyk. Tak w ogóle wygląda Bałtyk dnia 15 sierpnia o godzinie 10:46 i 35 sekund. Proszę bardzo, zajebiście wygląda. I tutaj mamy port. Tutaj mamy tą latarnię całą jebaną. I tak to wszystko wygląda. Mogę spróbować zejść jeszcze niżej, ale prawdę mówiąc troszkę mi się kurwa nie chce, bo nie po to tutaj przyjechałem. O. Tak więc jest ok, no. Ok, tędy w ogóle będę wracał. Jak widać na załączonym obrazku będzie. Cyk.
Jeszcze raz, teraz będę szedł na chwileczkę po takim czymś. Może nie powinienem, ja wiem, ale trudno. Takie jest życie. O. Proszę bardzo. Może jednak nie tędy. Może jednak na tym poprzestaniemy, bo trudno się idzie z aparatem. W każdym razie jestem po drugiej stronie. Tutaj są ludzie. Tutaj jestem ja. O. Tutaj jestem ja. Cyk. Może tak. O, jestem ja. Nie. O. O, tak sobie będę szedł. Znaczy ja będę szedł w ogóle górą. Ale to na razie jestem tutaj. No tam mamy Bałtyk. Tam mamy Zatokę Pucką. A nie, Zatokę Pucką mamy za tym cyplem. Proszę bardzo. Tam mamy znowu port. I tak sobie zaraz będę szedł. Spróbuję dojść do tamtych tych ograniczników. I zaraz wejdę na ten murek, który właśnie widać. I sobie będę szedł wzdłuż tego murku. O. Teraz będę sobie szedł takim czymś. O. Tylko na chwileczkę. Muszę kurwa zejść. O, to nie będzie takie proste w moim wieku. O, ale to nie o to chodzi. Może na razie zrobimy... Jesteśmy właśnie w porcie rybackim, proszę bardzo, we Władysławowie. Tak to wszystko wygląda. Niestety kręcę z telefonu, więc jakość będzie taka, jaka będzie. Niestety nie da się tego przeskoczyć. Nie wziąłem po prostu kamery swojej, sportowej. O, tu mamy kuter rybacki we wnętrzu. O, przyjrzymy się bliżej może. Proszę bardzo. Liny, liny i tak dalej. Nazwa. No jestem ograniczony przez kartę. Albo no nie wiem, jakoś tak i będę próbował to później przenieść. Ale to się okaże ten później, tak więc National Geographic przy tym to jest w ogóle pikuś. Jak widać na załączonym obrazku, no nie ma lipy. O, kotwica, proszę bardzo. Tam wygląda dalej port. Tam będę w ogóle dalej szedł. O, a będę próbował w ogóle dojść tam, gdzie są ci ludzie wszyscy. A tam jest zdjęcie, tam nawet dwa albo trzy, gdzie są naprawiane statki. Tak więc, no to nie będzie pokazane bliżej, bo mnie szkoda karty tracić, ale zdjęcia są i tak dalej. O, tak to będzie wszystko wyglądało. I później pójdziemy tam do Bałtyku, nakręcimy. Stacja paliw.
Nakręcimy, jak to wszystko wygląda, no, z tamtej strony, no. Dzisiaj jest planowane pojechanie na Rozewie, właściwie dojście. Pogódka jest jaka jest. Już się przekąpałem w morzu tak w ogóle, tak więc jest zajebiście. Opony. Proszę bardzo. Tutaj mamy ten, duże kutry rybackie i tak dalej. O. O. Tam jakaś maszyna napierdala. Gdzie ona jest? Czekajcie, musimy namierzyć. Chyba to jest ona. Tak więc no, zaraz tam będę, więc będzie ona pokazana bliżej. Na spokojnie, bez nerwów. Na razie tyle. Proszę bardzo, jesteśmy z drugiej strony portu. Byliśmy tam, tam, tam daleko. Przeszliśmy tam, to jest w ogóle mój punkt orientacyjny, bo ja tam niedaleko mieszkam, tam mam rozbity namiocik na polu namiotowym i tak dalej. Tam później zostanie to inaczej ujęte. Ja szedłem sobie tamtędy, gdzie idzie tych mnóstwo ludzi. Będę wracał sobie górą, tam troszeczkę, żeby zobaczyć co i jak. Tak więc będzie zajebiście. Tam jest w ogóle ośrodek rehabilitacyjny, kurwa, dla anonimowych alkoholików i w ogóle, no kurwa masakra, jak ja to zobaczyłem, no ale chuj. To jest maszyna, którą w każdym razie widzieliśmy z drugiej strony, tamtej, gdzie byliśmy zobaczyć o tamte kutry rybackie, co stoją tam na suchym doku. O, tutaj sobie zapierdalają. Pływać, kurwa, skurwysyny, pływać, kurwa. W każdym razie nie wiem, co to jest, może gdzieś tam będzie wyjaśnione. O, tak to ładnie wygląda. Nie wiem, czy cośkolwiek będzie widać, no ale to później zostanie obrobione i tak na komputerze, tak więc kurwa będzie zajebiście. Tu jest wnętrze tego urządzenia, nie wiem, to jest albo pogłębiarka, albo chuj wie, no krosno to kurwa nie jest, no nie ma co się oszukiwać. Tak więc o, tutaj mamy linę. Rzucaj ster, bosmanie! O, tutaj mamy chuj wody w ogóle, kurwa, chuj wie co to jest, no ale może się dowiemy, o. Tak to wygląda, maszynka widać pracuje, Lotos Synthetic, tak więc reklama jest, dobra. O, o, Trojan, jest napisane, proszę bardzo. Tak to w ogóle chyba powinienem czytać, kurwa, w ogóle się dowiedziałem, że mógłbym przechowywać ważne rzeczy u faceta, u którego mieszkam, to bym wziął kamerę, no ale kurwa, no kto wiedział, no ale chuj, takie jest życie. Tak to wygląda to urządzonko. No robi wrażenie, no nie ma co pierdolić, no tutaj w ogóle widać, że jest podzielone na pół. Tutaj silniczek albo coś tam zapierdala. No zajebiście, no. Najchętniej to bym szedł na pokład, ale jakby mnie wyjebali na zbity pysk, to kurwa, byłaby masakra. Masakra. W każdym razie tak to ładnie wygląda. O.
Tutaj mamy połączenie z następnym takim urządzenkiem. Tutaj mamy wycieczkę. Kurwa, ci to mają przejebane. No ale ja też tak kiedyś miałem. O. Tutaj zapierdala sobie. Tutaj mamy ten. Tutaj mamy w ogóle już cypel chyba pucki. Znaczy helski. O, tutaj stacja radiolokacyjna. Tak więc no kurwa zajebiście. No tutaj mamy następne urządzonko. Na razie zrobimy pauzę. O, tutaj mamy ten stateczek połączony tutaj z tym stateczkiem. Tutaj tą rurą w ogóle. O, jak widać. Zajebista rura. Ona tam sobie biegnie, biegnie aż do tamtego stateczku, co tam byliśmy. O, tutaj jest taki stateczek. Tutaj sobie stoi. Liny, rowery. I w ogóle PRC. Nie wiadomo właściwie. Tej lasce to nie wiadomo właściwie, o co jej chodzi. Kurwa, wiecznie ma jakiś problem. O, tutaj jest maszt. Tutaj jest stateczek. Chłopaki widać, że ciężko zapierdalają, no ale chuj, takie jest życie. To jest wielki kurwa silnik. Tam w ogóle mamy silnik okrętowy zrobiony na zdjęciu. Miejmy nadzieję, że to się zachowało. Ja spróbuję jeszcze kurwa cyknąć fotę aparatem. Ale tak to właśnie wygląda. Kiefan. No może po rosyjsku to raczej nie jest wskazane, żeby ostatnio mówić. Bo to wiadomo jak jest. A to może być do pogłębiania portu, bo to kurde widać, że ta rura zapierdala, zapierdala, zapierdala. Tam mamy latarnię morską. O, taką małą, później pójdziemy na latarnię na Rozewiu. Tak więc no będzie zajebiście, no. Tak to wszystko wygląda. A my później będziemy szli górą.